Czy wiecie, co to były wojskowe służby informacyjne? No właśnie, już niewiele osób pamięta. A wojskowe służby informacyjne to była bardzo ważna jednostka, bo ona zajmowała się szpiegowaniem. Ona zdobywała informacje w kraju, za granicą. Jak już nie mieli co w kraju wyszpiegować, to wyjeżdżali wyszpiegować za granicę. A jak nie mieli już co za granicą wyszpiegować, bo tam było wyszpiegowane, to wracali do kraju i tutaj szpiegowali. W każdym razie wojskowe służby informacyjne zostały rozwiązane dawno temu. Ale okazuje się, że nie wszyscy agenci przestali działać. Pani Jadzia.
Kto z kim, kiedy, jak i gdzie, po co, na co i za ile, pitu, pitu, ble, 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 pani Jadzia wszystko wie. W pełnym słońcu i ochłodzie drepce pani Jadzia co dzień tu podejrzy, tam zaczepi, z każdą plotką ma się lepiej. Pitu, pitu, ble, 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 pani Jadzia wszystko wie. I jakoś taki dzionek zleci, wie kto komu rodzi dzieci, a jak nie wie, to się dowie, jak nie ona, kto się powie. Pitu, pitu, ble, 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 pani Jadzia wszystko wie. Przed nią nic się nie uchowa, nie pomoże żadna zmowa, tajny wywiad Jadzi działa.
Kowalewski i Spychała. Pitu, pitu, ble, ble, ble.
Pani Jadzia!
Wszystko wie.
Jeśli masz coś do ukrycia, będziesz jutro na językach, nie uchroni przed wywiadem twoje marne cichosza.
Pitu, pitu, bla, bla, bla.
Nie ma rady, każde miasto swoją panią Jadzię ma. No.
Dziękujemy bardzo. Wystąpił dla was kabaret Jurki, Marylka, i Sasza.
Wojtek Dziękujemy.
Dziękujemy. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.